Droga rodzino, drodzy przyjaciele i znajomi. Nowy rok już za nami, jak i Sylwester. Niemniej jednak przemyślenia dotyczące hucznej imprezy sylwestrowej zrodziły się w mojej głowie dopiero dnia wczorajszego. Z tego powodu chciałbym Państwu odczytać krótki wiersz. Dziś Sylwester w Zakopanem, tam gdzie Polak się szampanem leje nie za wielką krokwią, bo mu niedźwiedź krokiew połknął. Lecz nie sprawi mu zawodu prezes, sam suweren rodu, co wie, że nie rocka, rapu chce w tym dniu na łapu capu obywatel A i B do zakąski słuchać se. Będzie się oj będzie działo, disco jedno, disco mało, a gdy tłum przesadzi z kolą, dadzą jeszcze disco polo. Nie zawadzi kilku gości z San Escobar tu poprosić. Może i nie mają głosu, przyszli z ciepłych krajów, boso. Pierwszy raz tu widzą zimę, więc im gardła siadły i się dziwić nam tu nie wypada, że mikrofon podpowiada. Szczere dźwięki, zdarta płyta, konferansjer zaś dopyta, czemu nasz Sylwester wielki, czemu piękny, czemu wszelki? Pani w futrze tak odpowie, że najlepiej miesza w głowie. Tylko tutaj, pod Tatrami, Zenek śpiewa równo z nami. Są i bracia wraz z orkiestrą. Boys, co pieprzu dadzą nieco. Różne style, różne gusta, ta butelka stoi pusta. Głucha, jako ta wydmuszka. Chodźmy tedy spać do łóżka. Wszystkiego dobrego w nowym 2020 roku, abyśmy zawsze w butlach pełno mieli.